Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Kocham tę roślinę. Nazywam się Patrycja Jankun. Dziś znajdujemy się w ogrodzie różanym w Szczecinie. Rośliną, którą pokochamy, jest to ten okaz i jest to sosna himalajska. Sosna himalajska. Jest to drzewo, które w Polsce dorasta po trzydziestu latach do dziesięciu metrów wysokości. Igły są długie, dorastają od piętnastu do dwudziestu centymetrów, w kolorze takim niebieskawo-zielonym i często, zwłaszcza stare, są zwisające. Szyszki zaś są zwykle znacznie dłuższe, na długich szypułkach do sześciu centymetrów długości, z grubymi, sztywnymi, o dość gładkich, żółtawo-brązowych i połyskujących tarczkach. Sosna himalajska ma małą wytrzymałość na mrozy, polecana jest do zachodniej Polski, lubi stanowiska słoneczne i jest rośliną wytrzymałą na suszę. Polecana jest do dużych parków, dużych ogrodów i na eksponowane miejsca. Ciekawostką jest to, że w swojej ojczyźnie dorasta do trzydziestu, a nawet pięćdziesięciu metrów wysokości. Występuje w Himalajach od Afganistanu po południowo-zachodnie Chiny na wysokości czterech tysięcy metrów nad poziomem morza. I dlatego warto pokochać sosnę himalajską za jej niezwykłość i wysokość. Zapraszamy na kolejny odcinek Kocham tę roślinę.